Lecimy na górę! Sognefjellet to najwyższa przełęcz w Norwegii, sięgająca prawie tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza. Mówi się, że nocą w okolicach słychać tajemnicze dźwięki. To ponoć duchy dawnych pasterzy strzeżących swoich stad w tych odludnych górach. Trochę tajemniczo, prawda? Jeśli podobają Ci się nasze przygody, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco.
O kurczę, co my tu mamy? Śnieg!
Teraz pytanie do widzów. Mamy dwadzieścia jeden stopni, a jest tutaj śnieg. Dlaczego?
Jak to jest możliwe? Pobawimy się w śnieżki? O kurczę, a on jeszcze jest taki twardy.
Jesteśmy na kolejnym przystanku. Kolejny przystanek i kolejne magiczne miejsce. Kurczę, powiedzcie, że tu nie jest pięknie. Pierdzieliliśmy się dla Norwegów na mszę, tylko po to, żeby zobaczyć taki zajebisty widok. Geirangerfjord to jeden z najpiękniejszych fiordów w Norwegii, wpisany na listę UNESCO. Ma aż piętnaście kilometrów długości i słynie z malowniczych wodospadów, takich jak Siedem Sióstr. Wzdłuż fiordu znajdują się malutkie, odizolowane wioski, gdzie ludzie żyją w harmonii z naturą, często korzystając z energii wodnej.